Cześć, witajcie na kanale Ziemia Obiecana. Ja mam na imię Agnieszka i jesteśmy w miejscu, o którym tworzymy ten kanał, czyli nasz dom, nasz ogród, nasza Ziemia Obiecana, do której wprowadziliśmy się niespełna dwa lata temu. I tak jak wyobrażamy sobie to miejsce, tak je właśnie tworzymy. Dokonaliśmy rewitalizacji budynku gospodarczego, który jest za mną, dokonaliśmy rewitalizacji garażu i powoli, krok po kroku nadajemy charakter temu miejscu według naszego marzenia i uznania. Mamy początek września, minął już jego pierwszy tydzień. Pogoda jest fantastyczna, absolutnie dopisuje. Generalnie jest nadal lato, więc nie wiem, czemu sama się dziwię, ale kiedy dzieci wracają do szkoły, to ma się takie poczucie, że już może powinno być chłodniej, troszkę tak bardziej buro na dworze, a tu się okazuje, że lato w pełni. I tak jak z wrześniem, tak też z każdym innym miesiącem, on ma swoje prawa i swoją charakterystykę. I ja właśnie ucięłam gałęzie hortensji bukietowej po to, żeby włożyć je do wazonu i tą letnią atmosferę zatrzymać na długie miesiące właśnie w postaci takich suszonych kwiatów. Myślę, że te osoby, które mają hortensje bukietowe, bardzo często robią taki manewr, aby te ciepłe momenty z lata zachować i mieć je właśnie w domu w takiej formie. Tak więc jeżeli tego jeszcze nie zrobiliście, a macie takie kwiaty, serdecznie polecam. No dobrze, skoro jest wrzesień, to może o wrześniu i ogrodzie we wrześniu porozmawiajmy. E, bo mamy wrzosy, mamy wrzośce, są różne odmiany dyń, różne kwiaty, które są typowe, specyficzne dla jesieni i zaczynają się generalnie we wrześniu. My już wprowadziliśmy takie dekoracje delikatnie na razie, żeby tego lata nie przestraszyć, ale mamy takie dekoracje w ogrodzie i, i chciałabym je Wam dzisiaj pokazać, ale też chciałabym pokazać Wam, jak ogród wygląda właśnie w tym czasie, kiedy jest nadal piękna, ciepła pogoda. Tak więc zróbmy spacer po ogrodzie, zobaczmy, co w nim nadal pięknie kwitnie i no, cieszmy się tym momentem. Bo za chwilkę przyjdzie październik, będą inne elementy ogrodu, z których, z których będziemy się mogli cieszyć, ale myślę, że trzydziestu stopni już nie będzie. Tak więc ten odcinek poświęćmy temu, co się dzieje w ogrodzie i jak można udekorować nie tylko ogród, również dom, chociaż to daję sobie jednak na kolejne odcinki. Zapraszam Was do obejrzenia. Mam nadzieję, że się zainspirujecie, tak więc kubki w dłonie z czymś dobrym w środku, kawka, herbata i zaczynamy.
Fantastyczne. Stoję przy kwiecie kosmosu, chociaż chyba powinnam powiedzieć przy krzewie kosmosu, bo jest wysoki, jest mojego wzrostu. Tam jeszcze w głębi jest jeden i on jest wyższy ode mnie, ja mam metr siedemdziesiąt osiem. Pierwszy raz w tym roku i w ogóle kiedykolwiek wysiewałam kosmos i no jest dla mnie niespodzianką. Wiecie, ja się spodziewałam, że ten kosmos to będzie tej wysokości maksymalnie. Albo jest mu tak dobrze tutaj, albo to jest jego taka natura, że to są takie wysokie kwiaty. Różowe, te bladoróżowe, te ciemnoróżowe i białe. Muszę nad nim panować, ponieważ ja tutaj też mam róże, mam też tam w głębi, czego tutaj na razie nie zobaczycie, jeżówki i one po prostu bardzo tak natarczywie wchodzą na te krzewy. Na szczęście są na tyle delikatne, że żadnej krzywdy nie wyrządzają roślinom, które są dookoła, ale musiałam je kształtować, musiałam podpierać też, ponieważ kiedy przyszedł jakiś silniejszy deszcz z wiatrem, no to one mi się tutaj wykładały. Zresztą tutaj u dołu mam różowe kwiaty i one też właśnie się tak wyłożyły na trawnik, tak więc kiedy go kosimy, no trzeba uważać oczywiście, żeby nie zrobić krzywdy tem, temu, co jest właśnie w tych niższych partiach. Ale kosmos jest przecudny i już dzisiaj wiem, że ja chcę mieć kosmos również w przyszłym roku. Kojarzy on mi się z działkami, ogrodami z mojego dzieciństwa. Kiedy mieliśmy z rodzicami działkę poza domem właśnie, to tam mnóstwo działkowiczów uprawiało, uprawiało to może duże słowo, ponieważ to jest raczej nieproblematyczna roślina, ale miało w swoich ogrodach właśnie kosmos. Hmm. Kolejnym cacuszkiem i takim must have w moim ogrodzie jest werbena patagońska. Z założenia w naszym klimacie jest rośliną jednoroczną, ale wiem, doczytałam, że powinna przetrwać kolejny sezon. Zresztą bardzo łatwo się rozsiewa, więc myślę, że w przyszłym roku nie będzie z nią żadnego problemu, a może być nawet wręcz przeciwnie, będę musiała kontrolować to, gdzie jej nasiona padają, gdzie kiełkuje, gdzie chce rosnąć. Jest pięknym tłem dla pozostałych roślin, chociaż w naszym przypadku akurat tutaj w tym miejscu ona jest z przodu, patrząc od strony ogrodu, no ale jest też tyłem, jeżeli patrzymy z, od strony ulicy. Kochają ją wszystkie zapylacze, kochają ją motyle. Właśnie tutaj widzę, że sobie fruwają i jedzą śniadanie, albo to jest może jakiś taki branczyk dla nich. Kiedy ja rano mam czas i mogę przejść się po ogrodzie, wiadomo, że często to robię po prostu z kubkiem herbaty albo po prostu na szybko, to zawsze tutaj dłużej przystaję, bo tu się bardzo dużo dzieje. Jest ruch jak w Rzymie w niektórych momentach w trakcie dnia. Piękną, piękne można kompozycję do wazonu z niej robić. Już testowałam i to jest świetna roślina. Ona pięknie też odrasta i tworzy taką lekką chmurę, która, co ciekawe, nawet jak jest mocny wiatr i deszcz, ona na tych swoich łodygach potrafi się do-, bardzo dobrze utrzymać. Tak więc nie pokłada mi się nigdzie. To jest moje jej największe skupisko w ogrodzie, ale mam ją też w kilku innych miejscach jako takie tylko dodatki, takie punkciki.
I również tam się cudownie sprawdza. Jeżeli nie macie jej jeszcze u siebie, myślę, że jest absolutnie godna polecenia. Jest nieproblematyczną rośliną. Ona nie potrzebuje dużo wody, trzeba dać jej święty spokój i po prostu przez długie tygodnie kwitnie.
Tym szerszym kadrem o poranku chciałam Was wprowadzić w mikroświat naszych jeżówek. Ich obserwowanie jest częścią moich codziennych ogrodniczych rytuałów. Są równie popularne wśród owadów jak werbena patagońska. Czy to krótko, czy długolistne, każda z odmian jest warta uwagi. Jednak nie tylko na jeżówki chciałam skierować Wasz wzrok. Zarówno pięknie kwitnące róże, jak i cynie cieszą ciągle nasze oko. We wrześniu im do twarzy. Dla tej zniszczonej skrzyni znalazłam nowe zastosowanie. Konieczne było najpierw jej przeszlifowanie, w czym wyręczył mnie Dawid. Następnie przyszła kolej na malowanie. Wybraliśmy farbę w kolorze bramy do garażu. Nasz poprzedni film traktował o jego metamorfozie. Wzmocniliśmy również dno skrzyni, a wszystko po to, aby przekształcić ją w piękny pojemnik na kwiaty. O tej porze roku użyjemy różowych wrzosów, kapusty ozdobnej, która świetnie się z nimi komponuje, wyższych traw i bluszczu zimozielonego. O tych małych kociakach opowiem innym razem. Bluszcz od czerwca trzymam w wazonie z wodą. Dziś wsadzę go w jego nowe miejsce. Dekoracja już prawie gotowa. Teraz trzeba tylko całość podlać. Do kompletu pomalowaliśmy stojącą nieopodal drabinę. Do tego jeszcze kilka dyni i w tej części ogrodu mamy piękną wrześniową dekorację.
Jednym z bardzo kluczowych atrybutów września, października i jesieni, która z tymi miesiącami przychodzi, są wrzosy. Myślę, że większość z nas ma je u siebie gdzieś w domu jako dekorację. Zastanawiałam się już jakiś czas temu, dlaczego one tak szybko usychają. I doczytałam ostatnio i będę teraz to praktykowała, aby one miały taką świeżość, aby te kwiaty były długo właśnie żywe. Ponoć należy podlewać wrzosy tylko odstaną wodą. Tak więc i w konewce na zewnątrz mam odstaną wodę i w domu też. I będę to praktykowała, zobaczymy, jak się uda i jak długo wrzosy będą takie świeże i piękne. Jeżeli Wy wiecie, jeżeli macie jakieś swoje patenty na świeżość wrzosów przez długie tygodnie, jestem bardzo tego ciekawa, możecie napisać w komentarzu. Myślę, że powoli będziemy kończyli. Ja idę jeszcze po winogrono, słuchajcie, nie pokazywałam go Wam, ale mamy takie stare winogrono, starą odmianę z twardą skórką, więc ja tej skórki nie jem, ale to, co jest w środku, to jest po prostu ambrozja. Fenomenalne po prostu, słodycz nad słodyczami i zawsze końcem sierpnia, kiedy już dojrzewa, dopadam do tego winogrona i stojąc sobie gdzieś w ogrodzie, po prostu je pałaszuję. Więc idę troszkę nazrywać winogrona, idę postawić przed drzwi wejściowe wrzosy i będę czekała na Wasze relacje, na Wasze komentarze. A jeżeli jeszcze nie subskrybowaliście naszego kanału, to oczywiście zachęcam. Miejcie się dobrze, niech Wam wrzesień lekkim i przyjemnym i ciepłym będzie. Do zobaczenia już niebawem w kolejnym odcinku. Pozdrawiam ja i jak zawsze Dawid.